Para buch koła w ruch, parowa piękność pomknęła w swoją tradycyjną podróż do Wolsztyna, ale tym razem atrakcją wycieczki były kobiety. 12 kandydatek walczyło w pociągu o tytuł Miss Świata Parowozów. Wybory odbyły się po raz szósty, ale tym razem były wyjątkowe.
Koncepcja konkursu połączona z pociągiem, czyli wybory Miss po raz pierwszy chyba w historii świata odbędą się na pokładzie pociągu. I to nie na pokładzie pociągu byle jakiego, tylko właśnie tego ciągnionego przez parowóz i żeby było jeszcze atrakcyjniej, planowego pociągu.
Walory kandydatek oceniał przede wszystkim Marek Włodarczyk. Po pierwszym zobaczeniu dziewcząt wybrał cztery, spośród których jego zdaniem jedna powinna zostać Miss. Zgodził się być jurorem, bo spodobało mu się połączenie kobiet i parowozu.
Próbowałem skojarzyć, znaczy miałem problemy, dlaczego miss parowozów, bo to jak co ma kobieta do parowozu, jak piernik do wiatraka, tak mniej więcej, no ale można coś z tego zrobić. Zobaczymy, no jesteśmy na początku dopiero i pewnie czeka nas tu trochę niespodzianek.
Dla kandydatek jest to prestiżowy konkurs, choć jeden z wielu, w których startują.
Poznajemy się na castingach, później na sesjach zdjęciowych, więc jest okej.
W poznańskim konkursie do finału zakwalifikowały się 12 dziewcząt z całej Polski. Były reprezentantki Łodzi, Siedlec, Piły, Katowic czy Szczecina. Trenowały się chodzenie w jadącym pociągu?
Znaczy jeszcze nie miałyśmy okazji, chciałyśmy spróbować, ale pociąg przyjechał trochę za późno, więc to będzie dla nas taka spontaniczna akcja. <laughs>
Dzisiejsze wybory Miss Parowozów były przede wszystkim atrakcją dla podróżnych czekających na swoje pociągi. Agnieszka Bylica, Puls Dnia.